Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. I co, na samym wstępie stawcie łapkę w górę oraz hashtag kukurydza i przypnę wam serduszko. No i co, pożyczyłem sobie tutaj od y, Mirusia przyczepę. Zobaczymy, czy M T Z da radę. E, a czemu ją pożyczyłem? Dlatego, że dzisiaj będziemy sobie robić akcję kukurydza. I trzeba wsiadać tutaj do M T Z, bo jak widzicie z tyłu Miruś już y, popiernicza kombajnem. Nie wiem, y, skąd on go wytrzasnął, bo miał... Miał klasa, a teraz patrzę, tu jakimś Rostselmaszem jedzie, więc albo coś kupił, albo na, na testy wziął, zobaczymy, zaraz z nim pogadamy może. Dobra, jedziemy najpierw na te pole, e, bo o dziwo będziemy sobie mucić dzisiaj, e, znaczy zobaczymy, czy dzisiaj, czy się nic nie zepsuje i tak dalej, ale dwa pola. Jedzie on? Jedzie. Już.
Dobry.
Siema Miruś, ty, a jak ty się żeś odstroił dzisiaj w Massey Fergusonie?
O.
A, sko a skąd ty taki kombajn żeś wziął?
A jak? No ty dostajesz na testy, co ja nie mogę?
A, też wziąłeś na testy. <laughs> A przy okazji usługę se porobisz.
A jak?
Ty chyt, ty chytry, chytry jesteś ty.
No, jeszcze zarobię. Trzeba kombinować.
Dobra, to weź, jedź koś tutaj. Bo to nie ma czasu dzisiaj.
Dobra.
Dasz mi się potem przejechać, co?
Jo.
Dobra. Zobaczymy, jak to będzie szło. Trochę małe pole jak na taki kombajn, ale zawsze to jakoś sobie pokosimy. Znaczy bardziej on pokosi. Ja w tym czasie sobie tutaj graty pochowam. E, w sensie siewnik, nie siewnik. Bo muszę troszkę miejsca w stodole porobić tutaj do wjechania. Chociaż w sumie nie wiem, czy będę od razu leciał na skup z tym, e, z tą kukurydzą, czy nie. Zobaczymy, ile tego w ogóle będzie. Miruś, masz tam C B radio? Ciekawe, czy się...
Jo.
O, dobra, domyśliłeś się. Ty.
No.
A tam ci komputery pokazują, jak tu sypie.
No. Trzeba przejechać dookoła raz.
A.
Zaraz będziemy wiedzieć.
A, ale tak mniej więcej tam coś pada do tego zbiornika?
Coś tam leci.
Ja nie oczekuję jakichś wiadomo jakich wyników, no bo to jednak moja uprawa jest, to nie mogło być za dobrze. E, zamknę...
Wiadomo, że od takiego oszołoma to nie ma co.
Tak, tak, yy, zamknąłem sobie drzwi, a, a muszę wyjść. No i nie wiem w sumie, co ja mam tutaj porobić, czekając na niego. Wjadę sobie M T Z-em może tutaj na pole, żeby temu po łące nie jeździć. Jak trochę sobie tutaj przejedzie, to ja wezmę, będę to gruberował, co by, co by nie stało torzysko, bo po co ma to stać? A tak sobie ładnie to zagruberujemy.
Bo tutaj podjeżdżać ci zbytnio nie będę musiał, nie? Chyba.
Jo.
Tam myślę, że ty na jeden zbiornik całe pole zbierzesz.
Możliwe.
Ta, aż tak źle sypie? No to ja miałem nadzieję, że coś tam...
Zaraz się dowiemy, ile sypie na hektar.
Jo.
Jo.
Dobra. Pojadę za tobą. W ogóle dzisiaj jakaś pierwsza poważniejsza praca Belarusa będzie, jak będę gruberował. Bo tak to co, nic nie robił praktycznie. Weź raz przy razie, jak już objedziesz, nie? To raz przy razie jeździ. To ja będę sobie mógł robić i ty będziesz sobie mógł robić. Nie będziemy sobie przeszkadzać zbytnio.
Ty no, półtora tony powinno być z hektara.
Jo?
Pokazuję. No.
O, to, to bieda straszna. To nie, to chyba w to kukurydzę więcej nie będę szedł.
Mówisz?
No. Bo ja nie wiem ile tu jest, ale tutaj jak z półtora tony z hektara, to chłopie, to to się nie opłaca. Po tej cenie? Nie. trzydzieści ton jak to by było, to o, to jeszcze w miarę, a nie półtora.
<laughs> Gdzie trzydzieści z takiego kawałka, co?
No ale tu nie ma hektara, wiesz, chyba. Nawet.
Nie wiem, to nie moje. Ty żeś właściciel.
Bo już byś, już byś wszystko chciał.
A jak?
Dobra, tutaj sobie jeszcze ten... E, miałem brać mulcher na testy, ale stwierdziłem, że nie będę ich tak nadużywał z tymi testami. A nie jest to jakoś mega potrzebne tutaj. O, i M T Z-cik to sobie ładnie idzie z tym gruberem. Już nie trzeba katować sześćdziesiątki. W ogóle ty widziałeś, jak ja tutaj nabytek kupiłem, bo się chyba nie było u mnie.
No, M T Z. No nie było mnie.
To jest dopiero bestia.
Mówisz?
No, chłopie. Co?
Ile dałeś?
trzydzieści tysięcy.
Takiego rumpla?
No za rumpla? Chłopie, jak to w lepszym stanie jak ten twój Rosel masz.
Jak to nowe jest?
A zakład, zakład o flaszkę, że tego twojego małego Maseja przeciągnę tym M T Z-em?
Dobra.
To dobra, to w następnym odcinku robimy zakład o flaszkę, no.
Działa ci tu napęd w tym, czy nie?
Działa.
Co ty pierdolisz?
No działa, działa.
Niemożliwe.
Patrzyłem nawet. Ten, y, ora, or, nie, coś tam robiłem, nie? I tak się zaparłem o, o ścianę, nie? I patrzę, ale ciągnie naprzód.
Ty, dasz mnie trochę pokosić może?
To chodziaj tu. Ja się przejadę twoim nowym gratem.
No, opie, tylko tam... Y... Czekaj, żebyś mnie tu nie wciągnął. Os...
Masz, wszystko włączone. No jechać.
Dobra. Tylko tam ostrzegam, tam wajchuj delikatnie. Czekaj, tutaj sobie, że on...
O, nie takimi rzeczami się jeździło.
Ty, ja myślę, że twoim M F-em jest prościej jeździć niż tym ciągnikiem.
Ty, ale ten gruber nie za duży do niego?
Ten gruber? Jak to sześćdziesiątka go ciągała przecież.
No. No widzę właśnie.
No ale on wie, że ten gruber to ma wpisane osiemdziesiąt chyba, czy tam siedemdziesiąt koni?
Jak ty żeś to trzy peki wciągał?
No bo mój trzypek to bestia.
Taka bestia, że do remontu.
Ale osta... No. Ostatnio ziutek był. Tak go tam przytyrał. Czekajcie, tu sobie wyrównam. Tak go tam przytyrał e, tego trzypeka, że już potem to z siewnikiem sobie ledwo radę dawał. Więc no chyba trzeba będzie zrobić ten remont.
Chyba. Przydałoby się.
Ale fajnie idzie, nie? Fajny ciągniczek, przyjemny. W miarę taki cichy w środku.
O dziwo skrzynia nie zgrzyta.
No, ja też bez, bez kitu. I się w miarę szybko jeździć nauczyłem. Ja myślałem, że to jak we Władimircu, że to dwadzieścia biegów do przodu.
No to akurat lepsze od Władimirca. W porównaniu.
No to jest... Ale też myślę, że jedno, jedno, jedna zaleta z Władimirca będzie i tutaj, że będzie ciągnik niezawodny i nie do zakatowania. Tak mi się przynajmniej zdaje. <laughs> Ale zobaczymy. Na razie Ziutkowi go nie daję, to, to jeszcze w miarę. Ty, coś tu sypie, ja tak patrzę.
Mówisz?
No, może nawet z jeden zbiornik będzie. A ile ci tu do zbiornika wchodzi?
<laughs> Nie wiem. Tak szczerze.
E, a ty tu...
Dopiero dzisiaj przywieźli, ja się nie zdążyłem zapoznać.
A to ty u mnie pierwszy kosisz, czy już coś tam u siebie kuci- y, kosiłeś?
Gdzie tam? Pierwszy.
O, to tutaj u mnie taka i ten, takie pierwsze, pierwsze testy, to ja sobie przetestuję. Może ja wezmę zamiast maszyny, to na młodego taki kombajn.
Właśnie. Ty nie bierzesz jakiegoś kombajna większego?
Nie, ty, na razie, na razie nie. Bo wiesz, no za nowego nic nie kupię, no bo się nie opłaca.
No ale bizona jakiegoś albo coś.
Eee, z, najprawdopodobniej dopiero za jakiś sezon, nie? Jak zwiększę, jak zwiększę pola na tyle, że, że będzie ten nie wyrabiał, nie?
Może tak. Można i tak.
No, no. Jeszcze na jedno pole dzisiaj sobie podskoczymy. Czekaj, bo wyłączyłem, ale chyba wiem jak włączyć.
O, dobra. Elegancko. Działa. Wszystko. Eee, a jak ci się M T Z-cik podoba?
No powiem ci tak, na razie to się zaskoczyłem. Pozytywnie.
No ja, ja też, bo miał być Pronar, ale mówię, no nie no. Nie, nie dam, nie dam, a musiałbym zapłacić piętnaście więcej, nie? A tam mocowo on taki sam by był. No nie dam czterdzieści pięć za Pronara, nie? Fakt, że tutaj, że tamten jeszcze jakbym kasę dorzucił, to jeszcze by tura mi, wiesz, już miał zamontowanego, nie? Za dopłatą. Eee, tylko wiesz, już miałem zamontowanego, ale chłop powiedział, że mogę i z turem, i bez tura wziąć, najwyżej wymontujemy. Ale ja stwierdziłem, że wolę sobie tu dołożyć do tego ciągnika. Jakoś tak bardziej wzbudza moje zaufanie i ten stan, w którym on jest, to wiesz, o co chodzi.
No.
Ty, dużo tutaj, ty, jak tu zaraz pełno będzie. Ja tak patrzę. Musi trzeba wysypać. Nawet rurę wiem, jak rozłożyć.
O.
I coś tu sypie, o dziwo.
Bo dobrze, nie?
Ty, no ja to w szoku. Dobra, masz ten swój kombajn. Zaraz ci podprowadzę przyczepę na drugie pole. Tam już tyle nie będzie, bo to tam y, kupione pole to jeszcze gorzej. To jest wszystko, wiesz, zrobione niż u mnie. Ty, ej, no patrz, że tu jest kilka ton na tej przyczepie.
Czekaj.
Ja tak patrzę. O dobra, już wysypało, no trochę je. Papa, ten co mi gruber na polu odczepił.
No gdzie mam ci odczepić?
No, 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 no dobra, dawaj. Daj, ja pojadę.
Jadź.
Ale ładnie chodzi, w sensie podoba mi się te. Dobra, witamy po cięciu. Mała awaria. E, jedziesz tutaj? Za mną jedzie.
Jadę.
I tutaj te po prawej, nie? Chlastaj. Wiesz co? W sumie to ja zrobię inaczej. <laughs> Ja wezmę jeszcze trzy P K, bo przepalam się tym gruberze, nie będę latał i przepinał tam i z powrotem dziesięć razy. Dawał sobie radę wcześniej, to i teraz może da radę. Jak go zgruzować, to do końca, nie?
A jak?
On ma czuć robotę.
Ma robić, a nie wyglądać.
No.
Ale trochę, trochę, trochę więcej jest niż się spodziewałem, nie? Może, może i taka nieopłacalna ta kukurydza nie będzie. Jakbym tutaj...
Pierwszy raz to zawsze taki jest.
No wiesz, no też niedoświadczony w tej kukurydzy. O jest. Naprawdę ten trzypek to sobie ledwo radę daje teraz, nie? W porównaniu do M T Z-a. Tam ci chyba chwilę zajmie i ten, nie? Jakoś długo. A to przyczepę to ona ci potrzebna teraz, czy nie? Czy na razie będziesz usługi robił?
Na razie nie.
Bo jak coś, to się najwyżej wysypie na klepisko, ale plan jest taki, że ja to zawiozę na skup już najprawdopodobniej jakoś w tym tygodniu.
Trzymaj na razie. Będzie potrzebna, to się odezwę.
Dobra. Znaczy, no, zobaczę. Jakoś tak ci postaram się ją odstawić w miarę szybko. On tutaj po kukurydzy ciężko ma. Jednak po zbożu jakoś lżej, nie?
No burżysko masz lżejsze.
A tutaj po kukurydzy to ukorzenie, nie? Jednak czuć to.
No.
Ciągnik czuje. Tutaj pszczółki nasze latają. Przy-, mo-, można by było im rzepak tu zasiać, no ale po kukurydzy teraz się nie uda, bo już za późno terminy.
Właśnie, jak tam te twoje pszczoły?
Chłopie, latają, a miód produkują. Będę musiał wywieźć, bo cała paleta już prawie jest, nie? Nie no, do całej to trochę brakuje, ale no coś tam pomału sobie, wiesz, latają. Zawsze to coś sobie na tym miodzie za-, zarobię, nie?
No.
Jak ci tam idzie?
Dobrze.
Dobrze, to gitara. I co, w następnym odcinku pewnie już będziemy się widzieć, yy, w zimę. O ile będą zimowe odcinki, zobaczę. A jak nie, to już wiosna. W sumie to szybko teraz ten sezon zleciał jakoś tak. Aż za szybko. No ale w sumie w żniwach zrobiłem e, praktycznie trzy odcinki. Bo były żniwa, gruberowanie. Coś jeszcze chyba robiłem. A, i kostki jeszcze. Więc wiesz, to takie teraz odcinki są dłuższe, to i więcej tego treści. Dlatego będę musiał w krowy iść jak, albo w jakieś zwierzęta, żeby to tak się nie znudziło. Bo ile to można sezonów to samo robić, nie?
No.
W ogóle ile ja tu odcinka mam? O, nie wiem ile wcześniej było, ale pewnie coś koło piętnastu jest. W ogóle nagrywam to jeszcze przed Sylwestrem. I też znowu w pośpiechu, ale chcę mieć nagrany, bo wszyscy wiemy, jak jutro będzie bardzo chciało nam się wstać rano.
Dokładnie.
O, tutaj omijak, ale to trudno. Dobra, co ja się będę z wami żegnał. Tam dogruberuję tutaj poza odcinkiem. Eee, Miruś tam dokosi. A co? Do następnego odcinka. Cześć, opa. Elo. Pożegnałbyś się.
Y, nie.
Siema.